Blisko 2000 biegaczy zjawi się w najbliższą niedzielę 27 kwietnia na stadionie imienia Janusza Kusocińskiego, by rywalizować w ramach 59. już edycji Crossu Ostrzeszowskiego, jednej z najstarszych tego typu imprez w naszym kraju. Łącznie zaplanowano około 20 startów przeznaczonych dla zawodników w każdym wieku, w tym półmaraton, bieg na 5000 metrów, marsz nordic walking, a przede wszystkim biegi dla uczniów i przedszkolaków. Będą to pierwsze zawody organizowane przez nowy zarząd Stowarzyszenia Crossy Ostrzeszowskie. Jak wiadomo, po objęciu stanowiska starosty ostrzeszowskiego z funkcji prezesa organizacji zrezygnował Dariusz Świtoń. Zastąpiła go Teresa Okoń, która nie kryje, że wyrażenie zgody wymagało głębszego namysłu.
Nie była to prosta decyzja i wymagała odpowiedniej ilości czasu, żeby podjąć ją. No jednak zdecydowałam się podjąć tego wyzwania.
Pomógł zapewne fakt, że nowa prezes zna Cross Ostrzeszowski bardzo dobrze. Startowała w nim jako zawodniczka, a ponadto ma doświadczenie w organizowaniu podobnych wydarzeń. W przeszłości była inicjatorką biegów tropem wilczym w Torzeńcu. Poza nią skład zarządu tworzą obecnie wiceprezes Przemysław Grabowski, sekretarz Alina Błaszczyk, skarbnik Julia Stencel oraz Marcin Kasperczyk i Włodzimierz Juszczak. Jak zwykle mogą oni liczyć na wsparcie ze strony wielu osób i podmiotów.
Ostrzeszowskie Centrum Kultury, harcerze włączyli się również, właściwie te same organizacje, które dotychczas pomagały.
To także m.in. Komendy Powiatowe Policji i Straży Pożarnej, Stowarzyszenie Aktywne Ostrzeszów czy Koło Gospodyń Wiejskich w Rogaszycach. Czy poza zmianami personalnymi możemy spodziewać się także modyfikacji w formule wydarzenia?
Nie, jeżeli chodzi o specyfikę tej imprezy, to jako tako zmian nie będzie. Są natomiast zmiany w przypadku trasy, ale to są takie zmiany kosmetyczne. Chodzi o półmaraton oraz o 5 kilometrów. Troszeczkę nam wydłuży się bieg na 5000 metrów, natomiast w przypadku półmaratonu troszeczkę ten dystans będzie krótszy, jednakże zrekompensuje cięższym podbiegiem.
Dodatkowo nieco później niż dotychczas, bo dopiero o godzinie 13:30 rozpoczną się biegi przedszkolaków. W założeniu ma się to przyczynić do utrzymania wysokiej frekwencji do samego końca imprezy. Dla publiczności przygotowano zresztą cały szereg atrakcji i wydarzeń dodatkowych. To m.in. akcja pobierania krwi, możliwość zarejestrowania się w bazie potencjalnych dawców szpiku kostnego i zapoznania się z działalnością grupy dobroczynnej Anieli w Bieli oraz porady fizjoterapeuty i trenera personalnego. Na dzieci czekać będą natomiast animatorzy. W przyszłym roku Cross Ostrzeszowski odbywać się będzie po raz 60. Czy jego organizatorzy myślami wybiegają już w przyszłość i planują z tej okazji coś wyjątkowego?
Coś myślimy jednakże na chwilę obecną zajmujemy się tym, co jest tu i teraz, także wydarzeniem, które ma mieć miejsce w niedzielę. Mam nadzieję, że frekwencja na trybunach dopisze i tak jak zawsze dopiszą również kibice. Także zapraszamy serdecznie na wydarzenie, które ma mieć miejsce 27 kwietnia.
Ceremonię otwarcia zaplanowano na godzinę 9. W imieniu organizatorów zapraszamy wszystkich sympatyków aktywności fizycznej. Stwórzmy wspólnie atmosferę wielkiego sportowego święta.